Siemanko, witam Was w nowym materiale na tym kanale. Jak mogliście zobaczyć i widzicie teraz, mam nowy sprzęt. O nim opowiem trochę później. Także możecie później napisać, co myślicie o jakości i o mikrofonie. Nie wiem ogólnie, czy będę używał tego mikrofonu, co mam tutaj, czy z kamerki. Jeszcze będę to testował. No i jak to, czym lepiej po prostu. Mamy dzisiaj piątek. Pokażę Wam dzień jedzenia oraz oczywiście coś z treningu postaram się dograć. Byłem rano na badaniach. Co do badań, to może też Wam później podam, jeśli dzisiaj dostanę wyniki. Jeśli nie, to może w następnym materiale, ale to jeszcze zobaczymy. A jeśli chodzi o posiłek pierwszy, to już Wam pokazuję. Będzie to batonik, będzie test oraz dwa banany, ale no nie będę Wam już pokazywał, mam w kapsie te banany. Jak mi się uda otworzyć teraz tego batona. Dobra. Także robimy test. Nowy smak, peanut butter. Powiem Wam, że spoko, ale chyba najgorszy z wszystkich trzech. W sensie jest dobry, ale bardziej mi smakował kokos i słony karmel. No. Także do spróbowania spoko, ale no ja na co dzień takich rzeczy nie jem. Po prostu po badaniach Chcę coś na szybko zjeść, a idę do szkoły. Też nie przygotowywałem sobie posiłku. No i uznałem, że stestuję, bo miałem go. Także no, spoko, ale szału nie robi. Dobra, a teraz dla testu nagrywam bez tego mikrofonu, nagrywam mikrofonem z kamerki. Dlatego też możecie napisać w komentarzu, czy jest duża różnica, chociaż teraz idę bardziej przy rzece, więc może być, ale się lekko oddalę. No i możecie napisać, bo nowy sprzęt mam, no i jeszcze nie znam go tak do końca, więc podejrzewam, że pierwsze parę vlogów może być takich testowych, nim się nauczę, jak to działa i tak dalej. Teraz idę do szkoły. Chyba 4 lekcje bądź 5 lekcji. I pokażę Wam posiłek przedtreningowy, który zjem w szkole. No i później już idę na trening. Ale to myślę, że przed treningiem jeszcze się odezwę do Was. Posiłek przedtreningowy: 115 gramów fileta z piersi kurczaka, 80 gramów ryżu, 120 gramów banana, 60 gramów daktyli, 25 gramów miodu i 10 gramów pasty z nerkowców. I tutaj jest około jeszcze 1,5 grama soli. Dobra, <clears throat> idę na siłkę teraz. Jak widzieliście, piję sobie jeszcze kawusię. Później sobie jakoś to liczę. Idę z kolegą. Jeden kolega już poszedł. Ale co, dzisiaj trening góry. Także zobaczymy. W planach jest 25 na ławce skośnej na hantlach, także zobaczymy. Więc do zobaczenia na treningu. Dobra, jestem już przebrany na trening, także no, idziemy zrobić mocny trening, ale niestety zapomniałem sobie pasków i kreatyny i cytruliny przez te badania, że miałem rano, no to zapomniałem, no i trochę lipa, no ale trening trzeba zrobić jak najmocniej. Także no pokażę Wam, jakie ćwiczonka będę wykonywał.
Dobra, ja jestem ogólnie po treningu. Ciekawostka, nagrywam to już trzeci raz. To, co chcę <laughs> powiedzieć, mam nadzieję, że wyjdzie teraz, bo raz był szum przy drodze, a drugi raz nagrywałem bez mikrofonu, tylko z mikrofonem z kamerki i nie była najlepsza jakość. I no, jestem po treningu. Trening bardzo fajnie Wam powiem, mimo że <laughs> zapomniałem kreatyny, cytruliny i pasków, to bardzo fajnie wszedł. Dwa nowe ćwiczenia. Wyciskanie na Smithie na barki oraz na triceps prostowanie oburącz zza głowy z hantlem, też fajnie. Także git. I co chciałem jeszcze powiedzieć? Aha, nagrywałem też pozowanie, ale już patrzyłem, nie wyszło ono najlepiej, bo nie miałem, jakby to <laughs> powiedzieć, zbyt doświadczonej osoby w nagrywaniu, plus ja jak nagrywałem, to też to nie wychodziło najlepiej, dlatego w poniedziałek chciałbym nagrać to pozowanie, zobaczymy, jak to wyjdzie. I mam też taki pomysł, aby w poniedziałek nagrać trening z kolegami i myślałem, aby pojawiły się tam też jakieś ciekawe pytania, dlatego jeśli macie jakieś pytania, nie wiem, filozoficzne, życiowe, treningowe, no byle co, to możecie pisać w komentarzach i na tym treningu podyskutujemy na ten temat. No i... O, światło. O, dobra jest. I prawdopodobnie ten materiał by się pojawił w środę przyszłą. W sensie po prostu, jak widzicie ten materiał, to w najbliższą środę. A co do dokładnej godziny, to dam znać na Instagramie. Jeszcze tak na szybko przed posiłkiem potreningowym, to zachęcam Was do subskrypcji, abym mógł się dalej rozwijać, bo jest to dla mnie ogromne wsparcie. Dlatego zostawiajcie subskrypcje, lajki, komentarze i oczywiście zachęcam do używania mojego kodu KOREK na strefie supli. Też to jest dla mnie wsparcie. Także dziękuję za wszystko i lecimy z tym materiałem dalej.
No i okej, posiłek trzeci potreningowy. Mamy tutaj 600 gramów ziemniaków, 150 gramów kurczaka i 160 gramów mandarynki. Okej, ja jestem po posiłku trzecim potreningowym, trochę odpocząłem i uznałem, że powiem Wam o zmianach w tym tygodniu i ogólnie jak to wygląda. No to jeśli chodzi o zmiany, jedzenie poszło trochę do góry. Aktualnie w dni treningowe jest 185 gramów białka, 60 gramów tłuszczy i 540 gramów węglowodanów i dodatkowo oprócz tego jest 20 gramów węgli podczas treningu, a w dni nietreningowe mamy 185 białka, 75 tłuszczy i bodajże 400 węgli. Także lekka zmiana była, bodajże plus 5 gramów białka i 20 gramów węgli.
No, jeśli chodzi o apetyt, powiem Wam, że ciągle jest, także nie narzekam, <laughs> mógłbym jeść więcej i by było ok. Jeśli chodzi o wagę z zeszłego tygodnia, wrzucę Wam gdzieś tutaj, bo teraz tego nie pamiętam. I no, dzisiaj, tak jak Wam już wcześniej mówiłem, byłem na badaniach. Wszystko wyszło ok, także nic ciekawego, że tak powiem. No także dalej działamy, nic nie trzeba zmieniać, wszystko jest ok. Dobra, a propos nowego sprzętu, to jest to Osmo Pocket 3 Creator Combo. No powiem Wam, że na razie wrażenia są super, jakość i wszystko no jest po prostu idealne, że tak powiem. Też się dopiero tego sprzętu uczę. Nie wiem, gdzie patrzeć. Teraz tak patrzę, że chyba ciągle patrzę za nisko, bo kamerę mam trochę wyżej, a pod tym mam podgląd. Także patrzę ciągle na podgląd. No to już później z czasem się nauczę, jak to wszystko obsługiwać i montaż i tak dalej. Więc też jeśli macie jakieś tipy, porady, co bym mógł na przykład zastosować, dodawać tutaj w tym narzędziu, no to możecie pisać też w komentarzach. I nie wiem, czy wrzuciłem, <laughs> ale nagrywałem też takie b-rolle do tego materiału. Zobaczymy w trakcie <laughs> montowania, jak to będzie wyglądało i czy to w ogóle wrzucę.
Posiłek numer 3. 210 gramów jajek, 40 gramów białek jaj, 55 gramów śliwek suszonych i 15 gramów miodu, pomidorki, których nie wliczam, oraz 150 gramów buraka.
Powiem Wam też odnośnie tego posiłku, że niecałe 2 godziny temu jadłem posiłek potreningowy, a już jestem głodny na ten właśnie posiłek. No więc <laughs> niecałe 2 godziny przerwy. No, ale dzisiaj jakoś tak się nałożyło, że takie małe przerwy. Ale i tak jestem głodny. I ostatni posiłek na dzisiaj. 80 gramów owsianych, 5 gramów cynamonu cejlońskiego, 150 gramów skyru naturalnego, 300 gramów jabłka, 30 gramów miodu i do tego 200 gramów kefiru z 5 gramami pyłku pszczelego. I to już wszystko w tym materiale, także chciałbym Wam bardzo podziękować za oglądanie do końca. Jak możecie zauważyć, ja montuję, aby jutro był vlog na kanale. No i co? Dzięki jeszcze raz. Zostawcie suba, lajka, komentarz i w komentarzu napiszcie, co myślicie o tym montażu i o jakości. Dzięki, siemanko.